Zwykle mówię, że metoda ta i wszystkie metody spektroskopowe są próbą dialogu badacza z nieożywioną materią. My, mając taki znakomity przyrząd, który możemy traktować jak Google Translator, możemy zadawać pytania molekule i możemy otrzymywać odpowiedzi. Oczywiście otrzymujemy odpowiedzi w języku, który jest dosyć specyficzny. To nie jest ogólnie dostępny i ogólnie znany język, tylko to jest język, to jest system kodów, które my musimy nauczyć się tłumaczyć. I możemy zadawać pytania, bo to jest niezwykle istotny element całej strategii związanej ze spektroskopią NMR, które naprowadzą nas na właściwy trop, jak właściwie na poziomie atomowym zbudowana jest jakaś molekuła. I często ja również moim doktorantom mówię, że nasza praca jest pracą jakby polegającą na składaniu pucli. My oczywiście mamy tutaj takie drobne elementy, które mając te informacje, gdzie pani mieszka, jaka jest struktura rodzinna, jesteśmy w stanie złożyć spójny obraz, który nam definiuje na poziomie atomowym molekułę, którą chcemy zdefiniować. Po co my to robimy? Robimy to po to, aby odwzorować pewne struktury, aby potem kreować następne. I przez wiele czasu zajmowaliśmy się grupą peptydów opioidowych, które pojawiły się w sferze naukowej w latach 70., a początek tego był taki, że etnologowie, którzy badali życie Indian, podejrzeli, że śluz żaby zbierany w pewnych specyficznych warunkach i wprowadzony do ciała powoduje jakieś ekstatyczne doznania właśnie tych Indian. No i okazało się, że w tym śluzie żaby produkują pewien rodzaj specyficzny peptydów, który dla żaby nie mającej innych mechanizmów obronnych jest taką naturalną obroną przed wrogami. I to otworzyło obszar ogromnie ważnej dziedziny działań związanych ze środkami przeciwbólowymi. Morfina, jak Państwo wiecie, to jest lek, czy nie lek, ale środek znakomity, który ma pewne ograniczone możliwości, natomiast w obszarze peptydów istnieje ogromna możliwość modyfikacji chemicznych. No i to uruchamia pewien nowy obszar działań. I tego typu problemów, które są związane z rozpoznaniem struktury, a potem kreowanie nowego bytu materialnego jest ogromnie wiele. I tutaj właśnie to narzędzie jest Narzędziem bardzo kosztownym, ale dostarcza niezwykle istotnych informacji na poziomie atomowym. My wiemy, co mamy, wiemy, jak subtelne różne informacje strukturalne decydują o pewnej biologicznej aktywności i jesteśmy w stanie potem odwzorować w laboratorium chemicznym to, co jest naprawdę istotne. Tym jest spektroskopia NMR. Oczywiście tutaj to, co pokazujemy, to jest bardzo proste pucle, ale jak wyobrazicie sobie Państwo pucle złożone z 2000 elementów, z którego musicie zrobić twór trójwymiarowy, no to wtedy oczywiście jest to zadanie nie na jeden dzień, tylko na całe miesiące, a czasami na lata. Więc to wymaga pewnych specyficznych kompetencji, wieloletnich przygotowań zespołu i oczywiście bardzo wyrafinowanych przyrządów, które tutaj Państwo widzicie. Jest to wielka inwestycja dla każdego instytutu, natomiast ona potem przekłada się na to, o czym mówimy, tą znajomość na poziomie atomowym związku, który staje się przedmiotem naszego zainteresowania.